Solidarni nasz jest ten dzień, a jutro jest nieznane. Lecz żyjmy tak, jak gdyby nasz był wiek, pod wolny kraj spokojnie kładź fundament. Rzeczywiście, jak te słowa hymnu Solidarności wskazują, nie wiedzieliśmy wówczas, jakie będzie jutro, co nam grozi, jaką nadzieję możemy wiązać z kolejnymi dniami, kolejnymi miesiącami. Ale wiedzieliśmy, że warto walczyć, że warto wierzyć, bo kiedyś ten dzień wolności nadejdzie. Taka była głęboka wiara wszystkich członków Solidarności, a przed jej powstaniem wszystkich tych, którzy w tych trudnych, szarych dniach komunizmu walczyli właśnie o wolność, o niepodległość, o solidarność, o demokrację. Droga Polski do Solidarności i później droga do wolności była długa. Choć często mówimy sobie, a ja też pamiętam tamte dni jako młody bardzo człowiek, że Solidarność wybuchła tak nagle, że wybuchła takim ogniem, którego sto lat nie wyziębi, to jednak pamiętajmy też o tym, że kamienie milowe, które prowadziły do powstania Solidarności, to wielki wysiłek poprzednich pokoleń robotników, inteligentów, studentów, rolników, którzy walczyli na najróżniejszych barykadach. I oczywiście pięćdziesiąty szósty, sześćdziesiąty ósmy, siedemdziesiąty, ale chyba najbardziej bezpośrednią iskrą była, były wielkie protesty robotnicze siedemdziesiątego szóstego roku i to, co po nich nastąpiło. Ta Solidarność, która była przez wielu mieszkańców miast, inteligencji później w sposób praktyczny realizowana na rzecz szykanowanych robotników Płocka, Ursusa, Radomia i dziesiątek innych miast, w których były protesty w siedemdziesiątym szóstym roku. I oczywiście kamieniem milowym na drodze do Solidarności był, była wspaniała pielgrzymka Jana Pawła drugiego do swojej ojczyzny w czerwcu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku.
Bardzo dziękuję panu przewodniczącemu za wspomnienie mojego świętej pamięci ojca. Z tą pielgrzymką wiążę bardzo osobiste wspomnienia, ponieważ on mnie zabierał na Błonia Krakowskie, w inne miejsca i wtedy wraz z grupą przyjaciół trzymał transparent Wiara i niepodległość. I był to bodaj jedyny albo jeden z bardzo, bardzo nielicznych transparentów, który swoją treścią tak bardzo mocno doskwierał komunistom, doskwierał ówczesnej władzy. I później lipiec, protesty lipcowe i sierpień to niesamowita erupcja wolności i solidarności. I chcę też z tego miejsca rzeczywiście podziękować także w szczególności tym po stronie rządowej, którzy na całe życie zrozumieli, że to porozumienie po ówczesnej stronie rządowej, że to porozumienie powinno mieć trwały charakter i jest dla narodu ważne, jest ważne dla naszej drogi do niepodległości. I ta droga do niepodległości znaczona była później bardzo trudnym czasem. Ale my dzisiaj wiemy, że te dwadzieścia jeden postulatów zostało wyryte nie w kamieniu, ale przede wszystkim w naszych sercach. Te postulaty były czymś więcej niż tylko postulatami związkowymi. I to było oczywiste dla wszystkich wtedy, że to nie są tylko postulaty społeczne, gospodarcze, a nawet nie tylko polityczne. Że to są postulaty ponadczasowe, że one mają prowadzić Polskę do wolności, do niepodległości. I rzeczywiście Polskę do tej niepodległości doprowadziły. Dlatego ze smutkiem potem obserwowałem po osiemdziesiątym dziewiątym roku, jak odmawiano tak często słuszności, racji właśnie Solidarności i tym, którzy jej ideały pielęgnowali. A te ideały były i są czymś absolutnie ponadczasowym, bo to właśnie z ideałów Solidarności wynika to, że dziś wiemy doskonale, że stawianie wobec siebie w opozycji dobra osobistego, dobra indywidualnego i dobra wspólnego to jest fałszywa alternatywa. To jest niepotrzebna alternatywa, że dobro wspólne i dobro jednostki są ze sobą właśnie w sposób bardzo bezpośredni splecone. I dlatego, choć Tamte dni, tamto porozumienie, jak mawiano wówczas, jak Polak z Polakiem. Piękne słowa, jak Polak z Polakiem, dla wielu wówczas wydawało się trochę naiwne, ale jednak oddawało ducha tamtych czasów i oddawało i oddaje coś więcej. Właśnie tę wartość, wielką wartość porozumienia. Tę wartość, której nośnikiem jest Solidarność. Jest ponadczasowy ruch Solidarności, ale w szczególności ideały, które do dzisiaj wraz z Solidarnością pielęgnujemy. Bo Solidarność to jest też konkret, to jest właśnie to, jak pięknie powiedział pan prezes, jedni drugich brzemiona noście, za świętym Pawłem, ale powiedział, jedni drugich brzemiona noście. Pomagajcie sobie. I to credo wzięliśmy na nasze sztandary i dzisiaj. I nie bez potknięć, na pewno z wieloma błędami, brakami, staramy się je wypełniać. Staramy się je wypełniać, bo dbałość o miejsca pracy przede wszystkim w czasie pandemii to solidarność. Dbałość o słabszych, o emerytów, o rodziny, o rodziny wielodzietne to solidarność. Dbałość o środowisko naturalne to także solidarność. I także dzisiaj chciałbym bardzo, żeby to przesłanie solidarności służyło i nam dziś, i przyszłym pokoleniom. I może to znowu trochę naiwne, ale wierzę, że musimy próbować porozumiewać się. Porozumiewać się ponad różnymi podziałami. A w szczególności w obliczu tak trudnych i coraz trudniejszych okoliczności wokół nas, okoliczności geopolitycznych, które na naszych oczach zmieniają świat. W szczególności w obliczu nowych ryzyk, nowych zagrożeń, takie porozumienie jest potrzebne. I głęboko wierzę, że my, Polacy, my, ludzie solidarności, my, ludzie wolności, możemy, chcemy i potrafimy takie porozumienie budować i zbudować.